O, ma pani tłustą płytkę paznokcia, dlatego żel się pani nie trzyma i hybryda odpada. Najdelikatniej jak potrafię spytam, czy jedzie mi tu czołg. Tyle, że z tą tłustą płytką paznokcia rzeczywiście mamy problem, bo z jednej strony to jest bardzo wygodna wymówka dla większości nieudolnych stylistów paznokci, ale z drugiej strony jest tam ziareneczko, ziareneczko prawdy. Bo zawartość wody i zawartość lipidów w płytce paznokciowej jest kwestią absolutnie osobniczą. I dlatego będzie tak, że pracując dokładnie w ten sam sposób, na jednej płytce paznokcia uzyskamy genialną przyczepność, a na drugiej będzie się masa odklejać. Tyle, że to nie powinno klientki interesować. Bo tak naprawdę rolą stylisty paznokci powinno być dobranie tak preparatów, żeby masa trzymała się perfekcyjnie, bez grama liftingu przez miesiąc. I teraz mała prośba do klientek. Dajcie znać, ile razy usłyszałyście od swojej stylistki oskarżenie, że nietrzymanie masy to wasza wina.